Zaproszę teraz już tutaj osoby, które podzielą się z nami swoimi informacjami. Karo, mogłabym Cię poprosić, jesteś gdzieś tam na miejscu? Możesz powiedzieć kilka słów na temat tego, tak?
Jestem.
Super, to oddaję Tobie tutaj głos <clears throat> i podziałaj, słuchaj.
Jestem. Dobry wieczór. Włączę się.
Tak.
Jest dobrze. Dobry wieczór wszystkim. Ja może powiem takie krótkie wprowadzenie o tym, z czym zmagałam się, powiedzmy, na przestrzeni ostatnich 20 lat. Była to depresja, astma, częste infekcje, zapalenia oskrzeli, zapalenia płuc, alergie. Naprawdę dużo tego było. Oczywiście z biegiem czasu udało mi się podnieść tą odporność troszeczkę dzięki zdrowemu trybowi życia, diecie i tak dalej. Niestety częste infekcje pozostały. Pozostały i myślałam, że po prostu tak to musi wyglądać, że tak to musi być, że człowiek co miesiąc, powiedzmy, się przeziębia i że ta opryszczka jest praktycznie permanentnie na ustach i w nosie i wydawało mi się, że tak <laughs> ma być. Oczywiście stosowałam już suplementy, suplementację, maści, zioła, wszelkie, naprawdę stosowałam naprawdę wiele, wiele, wiele rozwiązań i być może pomagało to w jakimś stopniu, natomiast nigdy do końca nie rozwiązywało problemu. Teraz tak, Healy stosuję od 6 miesięcy, od października, tak? I od października w tych, jesteśmy oczywiście, muszę tutaj zaznaczyć, że to jesteśmy w tych dziwnych czasach, gdzie wszyscy chorują i słyszy się tylko COVID, korona, korona, COVID, COVID, grypa. Ja natomiast jestem zdrowa. Jestem zdrowa, nie miałam żadnej infekcji poważniejszej od 6 miesięcy, odkąd używam Healy. I tutaj muszę zaznaczyć coś bardzo ważnego, nie miałam również żadnej, <laughs> nie miałam również opryszczki. W momencie, kiedy czuję, że coś się zaczyna, zaczyna się jakaś infekcja, gorączka, natychmiast stosuję Healy praktycznie codziennie po kilka godzin, więc automatycznie nie ma prawa nic się stać, ale poprawę czuję prawie natychmiast. Mogę powiedzieć, że w przeciągu 24 godzin jestem już gotowa, żeby biegać znowu. Także co jest dla mnie bardzo ważne od tych 6 miesięcy, Więc sprawa jest naprawdę niesamowita. To też być może jak ktoś tego słucha, to tak osoba z zewnątrz, która nie ma jeszcze tego doświadczenia, być może jest to trudne do uwierzenia, ale jest to jak najbardziej prawda. I cieszę się, że mam to urządzenie. Ostatnio właśnie upgrade'owałam Healy do rezonansu. Jeszcze jestem pod jeszcze większym wrażeniem. Jestem bardzo wdzięczna, że mogę, że to mam, że mam to rozwiązanie i jestem też bardzo wdzięczna za to, że mogę pomagać bliskim, rodzinie. Także tyle. Oczywiście jest tego więcej, jest o wiele więcej, ale jeżeli chodzi o infekcję, to myślę, że to jest najbardziej.
Super.
Dziękuję.
Dzięki Ci serdeczne. Dziękuję bardzo. Dobrze. Zbieraj dalsze informacje, jak tam będziesz miała i zapisuj, co się będzie działo, bo wiesz, będą inne tematy jeszcze, tak? I o tarczycy, i o wszystko, także Healy naprawdę ma tu bardzo szerokie działanie, więc jak będziesz mogła, to jeszcze podziel się później z nami informacją.
Zapisuję, oczywiście.
<laughs>
Oczywiście, tak. To jeżeli chodzi tylko o infekcję oczywiście, ale tam Healy ma tak szerokie zastosowanie i mogę powiedzieć, że w przeciągu tych 6 miesięcy pozbyłam się większości swoich problemów zdrowotnych.
Jasne. No tak. Mhm.
Także to nie tylko powracające infekcje, ale również inne problemy.
Mhm.
Także na pewno będę się tym dzielić jeszcze.
To działa. <laughs> Super, dzięki serdeczne.
Dziękuję. <laughs>
Dzięki, Karol, pozdrawiam Cię. Dobrze, to ja teraz Anię, Ania Carpezo.
Pozdrawiam.
Aniu, jesteś tam na wizji gdzieś, jesteś? Jest, super. Aniu, jak możesz, podziel się też tutaj swoimi doświadczeniami. Ja już, że tak powiem, znikam.
Dobry wieczór wszystkim. Kochani, Healy używam od lutego. Gdy zobaczyłam tylko taką możliwość u Justynki na profilu, zainteresowałam się oczywiście ze względu gdzieś tam na swoją mamę, która cierpi na fibromialgię, ale też zaciekawiło mnie to, że na te stany, na tę depresję i w ogóle gdzieś to jest moja przypadłość. O tym akurat dzisiaj nie będę mówić. Ale to był też grudzień, gdzie to po grudniu właściwie, bo zobaczyłam to w styczniu, gdzie w lutym zakupiłam. Zachorowaliśmy w rodzinie z całą praktycznie rodziną na koronawirusa, zmarła nam teściowa, no i moja teściowa, i poszukiwałam takich rozwiązań właśnie, żeby sobie pomóc i swojej rodzinie. Gdzie powiem, że 2 lata używałam bardzo dobrych nutraceutyków i 2 lata nie zachorowałam, a w grudniu jednak to się zdarzyło. No i stąd ta decyzja, że kupuję to Healy. Zakupiliśmy, powiem tak, że od razu pakiet rodzinny ten.
I zaczęłam używać, właśnie moja mama używa, mój tato używa, mój mąż. I powiem tak, że to, co dzisiaj Justyna jeszcze mówiłaś o tych takich powikłaniach, to wszystko właściwie to się dzieje po tej całej infekcji wirusowej. Gdzieś ból szczęki się pojawia, gdzieś się pojawia jakiś ból w łydce, skurcz, ból brzucha, takie różne sytuacje. Ale powiem Wam, jak teraz myślę o tym, to mi się płakać nawet chce. Ból gardła się ostry pojawił i mówię, no znowu, znowu to przyjdzie dziadostwo. I jedna godzina zastosowania programu na koronawirusa. Po prostu wszystko puściło. Aż po prostu nie mogłam w to uwierzyć. Także naprawdę polecam to zastosować, bo jeszcze miałam też ból taki żołądka, to Justyna mi poradziła na trzustkę jelito, już nie pamiętam jaki program, i też puściło. A raz byłam na pogotowiu już. Także dzielcie się tą informacją.
Super, Aniu. Jesteś wielka. <laughs> Dzięki Ci serdeczne za to, że po prostu, no właśnie, że dałaś nam feedback, bo to jest właśnie to, tak? To są te emocje, to jest to wszystko, co zawsze gdzieś tam w nas jest, a w takich sytuacjach, kiedy jesteśmy bezradni, to pojawia się strach, lęk i
Dzisiaj wyjątkowe emocje, słuchajcie, bo kolega też zmarł. 2 godziny temu dostałam informację, może dlatego też to.
no to wszystko są emocje, tak. Tak. Pięknie, Aniu, dziękuję Tobie naprawdę. Dziękuję Ci. Właśnie wiecie co, właśnie dla takich chwil warto się spotykać i warto właśnie komuś powiedzieć o tym, że jest to urządzenie, bo warto po prostu widzieć, jak potem ludzie dostają rozwiązania i w takich ekstremalnych sytuacjach po prostu wiedzą, co mają zrobić. I jesteśmy w stanie sobie pomóc wzajemnie. Beatko, oddaję Tobie głos.
Justynka, ja tak witam wszystkich serdecznie, Beata Dej z tej strony się kłania. Ja tak z ostatniej chwili niespodziewanie. W zeszłym tygodniu, to jest takie właśnie teraz, sprzed kilku dni. W zeszłym tygodniu jechaliśmy do Pensylwanii, ja odbierałam męża z pracy. Odebrałam go, on zakatarzony, lało mu się z nosa, także nie wiem, chusteczek nie nadążył zbierać. Dojechaliśmy do Pensylwanii, gorączka.
Dreszcze, ból głowy. Troszeczkę się wystraszyłam, chociaż on używa Healy cały czas. Ale mówię, uciekaj do góry, żebyś mnie nie zaraził przypadkiem. Włączyłam mu program na COVID-a, włączyłam mu program na odporność organizmu, włączyłam mu program regeneracja, czyli w piątek włączyłam mu bodajże 2 programy jeszcze wieczorem. W sobotę pojechaliśmy chyba z 4 programami, niedziela znowuż programy i uwierzcie mi, ja byłam zaskoczona, w niedzielę wieczorem przeszło jak ręką odjął. Sama choroba jak choroba, ale byłam zaskoczona katarem, bo katar czy leczony, czy nieleczony, on trwa tydzień czasu. Nie było śladu. A też się bałam, dlatego że mówił mi, że przyszedł do pracy jeden tam Meksyk i tydzień czasu pracował, a miał COVID-a i się nie przyznał.
No tak.
Dopiero go rozłożyło i obawiałam się, że jego też to mogło złapać. Natomiast 2 dni ja mu jeszcze stosowałam DNA do tego, czyli subskrypcję, te witaminy. Uwierzcie mi, 2 dni i po chorobie. To jeżeli chodzi o infekcję. Natomiast mówię, przy moim mężu ja mam bardzo dużo testimoniale, dlatego że on jest schorowany. On całe życie choruje, on ma wszystko. On ma problem z kolanami, on ma problem z ciśnieniem, on ma problem z sercem, on jest nerwus. Także wszystkie problemy w zasadzie przez rok czasu używania Healy myśmy rozwiązali. Jeżeli chodzi o ból kolan, to były 3 zabiegi, tylko 3. I kolana, z którymi on się zmaga od lat, naprawdę od lat, on kiedyś miał wypadek na motorze, jedno kolano sobie roztrzaskał, poza tym tutaj taka praca, że on często na kolanach pracuje, 3 razy i on nie wie w tej chwili, co to są kolana. Miał dnę moczanową, gdzie kostka od dużego palca, ona była tak napuchnięta i to mu się ciągnęło ze 2 lata. On brał tabletki różne, co prawda ziołowe, bo on po lekarzach nie chce chodzić, to mu niewiele pomagało i nie wiem od którego programu, ale zeszło całkowicie. Także tu, jeżeli chodzi o Healy, naprawdę ja polecam gorąco, bo efekty są spektakularne, naprawdę spektakularne.
Dokładnie tak.
Dziękuję bardzo, to tyle.
Dzięki serdeczne.
Pozdrawiam wszystkich.
Dzięki, Beatko. <laughs> Dzięki. Dobrze. Aniu Gronek, gdzieś tam widziałam, że się włączyłaś.
Jestem, jestem.
Tak, super, Aniu.
<laughs> Jestem, już się włączam.
Dobrze, Aniu, oddaję Tobie.
Cześć Justyna, witam Was wszystkich.
Tak.
<laughs> Dzisiaj ja chętnie również się podzielę rezultatami, których mam wiele, ale skupię się głównie na temacie przewodnim dzisiejszym, jeżeli chodzi o odporność. W zeszłym roku bardzo mój organizm podupadł zdrowotnie. Wplątała się gdzieś między innymi autoimmunologia, która pociągnęła za sobą też osłabienie organizmu. Średnio co 2-3 tygodnie łapałam infekcje przeziębieniowe.
Trwały one długo, bo tydzień czasu, ogólne osłabienie, infekcja kataralna, no ciężko mi się było pozbierać, tak? Nie mówiąc już o problemach, które gdzieś w międzyczasie się wplątywały ze snem właśnie, tak jak wspomniałaś, szumy uszne. Odkąd zaczęłam stosować Healy, ani razu nie złapałam infekcji, oprócz jednego razu i faktycznie to była około miesiąca temu taka infekcja mocniejsza. Dopadło mnie coś takiego łącznie z bólem mięśniowym pleców. Faktycznie źle się czułam, bardzo źle. Trwało to 3 dni, ale w jakiś sposób zadziałałam mając Healy. Dla mnie to był szok, ponieważ dość mocna taka infekcja. W pierwszego dnia włączyłam sobie program przeziębienie, program terapeutyczny grypa. Drugiego dnia poczułam się już lepiej, ale z mężem tutaj, z Marcinem stwierdziliśmy, że warto włączyć COVID i też intuicyjnie gdzieś ten program terapeutyczny mi przebiegł przez myśl. Zapuściłam ten program na trzeci dzień, naprawdę jak ręką odjął. Przy drobniejszych infekcjach w zeszłym roku czułam się fatalnie przez cały tydzień. Tutaj Healy zadziałało praktycznie w 2-3 dni i odzyskałam w pełni, że tak powiem, sił. Więc jeżeli chodzi o układ odpornościowy, radykalna zmiana. W przypadku mojego męża, Marcina, ponieważ stosujemy Healy całą rodziną, również dla dzieci, często miał rwy kulszowe. Tak dzisiaj przy twoim, Justyna, wykładzie kolejny raz <laughs> właśnie przypomniała mi się sytuacja, w której któregoś momentu Marcin mówi, wiesz co, dobrze, że Justyna wspomniała o rwie kulszowej, o programach, które powinienem zapuścić, zrobię to. Faktycznie przez bardzo długi okres czasu zmierzał się z rwami kulszowymi, które trwały nawet ponad tydzień, bardzo długo go trzymały, no ciężko mu było nawet stanąć na nogi.
Mhm.
W tym momencie kilka razy miał taką sytuację, zadziałał od razu Healy i już w trakcie trwania programu ból zniknął. Więc no, jeżeli chodzi o Healy, to nie wyobrażamy sobie działania bez niego. Nie mówiąc o tym, że posiadamy dzięki promocji 2 rezonanse i w tym <laughs> momencie nie wyobrażamy sobie, żeby <laughs> ich nie mieć. Więc dodatkowo tutaj opcja rezonans, o której Justyna wspomniałaś, to zachęcam wszystkim, bo warto ją mieć naprawdę. Mamy tutaj bardzo dużo tutaj rezultatów z zastosowań Healy, ale nie chcę przedłużać, chcę się skupić, jeżeli chodzi o ten układ nasz odpornościowy.
No rewelacja. U nas się sprawdza idealnie.
Super. Super. Aniu, dziękuję.
A jeszcze dodatkowo tak, przepraszam, że tak przedłużę, ale jeszcze dodatkowo wspomnę właśnie o terapii na odległość, którą ostatnio mówiłam właśnie, że taką terapię na odległość pierwszą zaczęłam robić, również przynosi rewelacyjne efekty.
Tak, tak. Mhm. Mhm.
Także polecam. Polecam i to dzięki rezonansowi, tak? Bo tylko dzięki temu jest możliwość.
Mhm. Dokładnie.
<laughs> Polecam, pozdrawiam.
Super. Dzięki serdeczne, Aniu. Dziękuję bardzo za podzielenie się z nami informacją.
Dziękuję również.
Zdrowiejcie, miejcie się dobrze i <laughs> siejcie informacje. Super. No dobrze, słuchajcie.